To dzień dobry, witam wszystkich na posiedzeniu Komisji Rewizyjnej. Przeczytam porządek posiedzenia. Punkt pierwszy, informacja dotycząca pozyskanych środków zewnętrznych i unijnych w dwa tysiące piętnastym roku. Punkt drugi, analiza zobowiązań podatkowych wobec gminy za dwa tysiące piętnasty rok. Punkt trzeci, sprawy różne. Tutaj jeszcze z wczorajszego tematu odnośnie stanu inwestycji pan Marian jest, przedstawi nam informację odnośnie pałacu. Ktoś z Państwa ma jakieś uwagi do porządku obrad? Nie ma. To dziękuję, możemy zaczynać. Słuchamy, panie Marianie.
Czyli ja, tak?
Tak.
Proszę Państwa, w dwa tysiące piętnastym roku żeśmy pozyskali raz, dwa, trzy, cztery, około pięciu dotacji. Teraz wszystkie te dotacje wymienię Państwu tutaj i po prostu wykażę je. Z Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Narodowego otrzymaliśmy dotację na zadanie Kamieniec Ząbkowicki Pałac dziewiętnasty wiek, ratownicze prace konstrukcyjne, remont części frontowej dachu pałacu i baszty numer jeden. Wartość ogólna zadania po przeprowadzeniu procedury przetargowej wyniosła milion dwieście dziewięćdziesiąt tysięcy pięćset czterdzieści jeden złotych dwadzieścia siedem groszy. Dotacja, którą żeśmy uzyskali z Ministerstwa Kultury, była siedemset pięćdziesiąt tysięcy złotych. Nasz wkład pięćset czterdzieści tysięcy pięćset czterdzieści jeden złotych dwadzieścia osiem groszy. Zadanie zostało wykonane w terminie, zostało na dzień dzisiejszy zadanie już to jest rozliczone. Rozliczenie Ministerstwo Kultury po prostu przyjęło.
Mhm.
Kamienie, drugie zadanie, które żeśmy dostali dotację z Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Narodowego, to było na zadanie pod nazwą Kamieniec Ząbkowicki Wozownia Pałacowa, dziewiętnasty wiek, ratownicze prace konserwatorsko-konstrukcyjne. Wartość zadania po procedurze przetargowej, która została przeprowadzona, wynosiła sześćset osiemdziesiąt jeden tysięcy siedemdziesiąt osiem złotych pięćdziesiąt cztery grosze. Dotacja z ministerstwa była trzysta tysięcy, wkład własny urzędu trzysta osiemdziesiąt jeden tysięcy siedemdziesiąt osiem złotych pięćdziesiąt cztery grosze. Zadanie to też, tak jak poprzednie, zostało wykonane w terminowo. Zostało na dzień dzisiejszy zadanie to już jest rozliczone, ministerstwo roz-, rozliczenie przyjęło. Oprócz tych, tych, <clears throat> przepraszam, oprócz tego otrzymaliśmy dotację z Ministerstwa Spraw Wewnętrznych. To jest dotacja powiązana także z Dolnośląskim Urzędem Wojewódzkim, z programu ograniczenia przestępczości i społecznych zachowań Razem Bezpieczniej. Nazwa naszego zadania była ochrona zespołu pałacowego w Kamieńcu Ząbkowickim przed wandalizmem.
Na to wartość tego zadania było sto czterdzieści jeden tysięcy osiemset osiemdziesiąt trzy złote dwadzieścia siedem groszy. Dotacja była sto tysięcy, czterdzieści jeden tysięcy osiemset osiemdziesiąt trzy złote dwadzieścia siedem groszy. Yy, po prostu zostało już na dzień dzisiejszy, yy, przepraszam, wkład własny był gminy czterdzieści jeden tysięcy osiemset osiemdziesiąt trzy złote dwadzieścia siedem groszy. Yy, zadanie to także zostało zrealizowane. W ramach tego zadania wykonano instalację monitoringu, wykonanie oświetlenia alejki. Ja tutaj wymienię takie główne, a także wykonano, po prostu przeprowadzono konkurs w szkole. Dzieciaki nasze, z naszej gminy po prostu otrzymały y, nagrody. Nagrody były w wysokości mniej więcej średnio pięćset złotych. Takie były nagrody. Nagród było dwadzieścia jeden. Oprócz tych trzech dotacji uzyskali żeśmy jeszcze dwie dotacje na realizację pałacu. To są y, po prostu z Urzędu Marszałkowskiego żeśmy zostali, dostali dotację z odnowy wsi, z, z programu Odnowa Wsi Dolnośląskiej y, na zadanie odbudowa obiektu pałacowo, pałacowo-parkowego w Kamieńcu Ząbkowickim, modernizacja oświetlenia alejki parkowej, trasy rowerowej. Wartość zadania była po przeprowadzeniu procedury przetargowej sześćdziesiąt tysięcy sto cztery złote dwadzieścia dwa grosze. Wkład własny gminy był trzydzieści pięć tysięcy sto cztery złote dwadzieścia dwa grosze. Po prostu dotacja dwadzieścia pięć tysięcy złotych.
Ja się dopytam, przepraszam, ta trasa rowerowa, to gdzie ona teraz jest? To jest tam koło, wokół tego stawu? Czy która to jest?
Nie, nie, to jest tutaj tam koło wozowni. Ta alejka koło wozowni. Tam z tyłu wozowni, tak, może, może tak to określę. Alejka między Czerwonym Kościółkiem a wozownią. Ten odcinek. To jest odcinek po prostu trasy rowerowej, która jest
Mhm.
Nie mylić tego w parku, bo w parku też jest trasa rowerowa <laughs> stworzona, ale to nie jest to.
planowana. Myśmy, myśmy tutaj po prostu, żebyście Państwo wiedzieli, myśmy oświetlenie kawałka trasy rowerowej, kawałeczka po prostu.
Mhm. Dobra.
Bo było, wiedzieli żeśmy o tym bardzo dobrze, że po prostu dotacja maksymalna, jaka może być na to zadanie, to by była dotacja w wysokości dwudziestu pięciu tysięcy złotych. Zadanie to zostało też już na dzień, na dzień dzisiejszy rozliczone. Urząd Marszałkowski, nie wiem, czy już zwrócił nam pieniądze, przekazał nam tych dwadzieścia pięć tysięcy, czy na dniach te pieniądze przyjdą. W każdym razie zadanie zostało rozliczone, rozliczone, rozliczenie po prostu, refund, tak, refundacja po prostu przyjdzie.
Była refundacja, tak? A nie dotacja. Mhm.
Jeszcze jedno zadanie, które żeśmy wykonali w tym roku ze, ze środków dotacji, było ku wsi, to było oświetlenie tej alejki, tam kawałka tej alejki po prostu obok stawu. To było ku wsi, to dotacja też pieniążki żeśmy otrzymali, dołożyli żeśmy do tego około trzydziestu tysięcy złotych. Zadanie zostało wykonane i także rozliczone. Z środków własnych gmina w dwa tysiące piętnastym roku wykonała następujące za-, zadania. Po prostu dopłacono za dokumentację, która została opracowana w dwa tysiące czternastym roku. Płatność była w tym w dwa tysiące piętnastym roku, na to wydano sto dwanaście tysięcy czterysta pięćdziesiąt trzy złote. A także jest to dokumentacja dotycząca otworzenia i przebudowy stajni. Wykonywał to Archekon Kłodzko, tą dokument-, y, Kraków, przepraszam, tą dokumentację. A także druga taka była po prostu dopłata, y, znaczy się dopłata, proszę to zrozumieć, to było zgodnie z umową, tylko płatności były w dwa tysiące piętnastym roku. I tak,
Czyli zamówienie poszło w dwa tysiące czternastym, tak?
tak, tak, a ten, i, a płatności były w dwa tysiące piętnastym.
A płatności w dwa tysiące piętnastym.
A także po prostu y, wykonano y, dokumentację techniczną na wozownię sto jeden tysięcy sześćset osiemdziesiąt osiem złotych. Bo pierwsza część poszła w dwa tysiące czternastym roku, a potem druga część to była dopiero w dwa tysiące piętnastym roku płatności. Oprócz tego na, w obiekcie zespołu pałacowo-parkowego wykonano ze środków gminy oczywiście już w tej chwili wszystkie idą te pieniążki, po prostu wykonano trasę turystyczną na pierwszym piętrze pałacu, czyli to jest ta trasa, te, te elementy takie drewniane, te podesty, niepodesty, różnego typu. Jest to wartość dwadzieścia dziewięć tysięcy dziewięćset złotych, dwadzieścia dziewięć tysięcy oczywiście dziewięćset złotych. Wykonano wygrodzenie trasy turystycznej, czyli te, yy, co tam są te panele takie stalowe, taka niby siatka, coś takiego. Jest to estetyczne, bardzo estetyczne. To wynosiło piętnaście tysięcy złotych. Yy, mając, uruchamiając to pierwsze piętro już dla zwiedzających, po prostu byliśmy zobowiązani wykonać po prostu także tak zwane oświetlenie awaryjne, zejście awaryjne. Jest to w Baście wykonane to oświetlenie awaryjne. Wartość tego oświetlenia Po prostu wynosiła dziewięć tysięcy czterysta osiemdziesiąt osiem złotych dwadzieścia dwa grosze. Wykonano na wewnętrznym tarasie pałacu fontannę, która jest tam zamontowana, która jest czynna. To wynosiło dziewiętnaście tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych osiemdziesiąt groszy. A także opracowano dokumentację na rewitalizację mauzoleum w zespole pałacowo-parkowym. Wartość tej dokumentacji wraz, no to jest pełna dokumentacja wraz z infrastrukturą techniczną, czyli oświetleniem i tak dalej, przyłączem energetycznym. Po prostu wartość tej dokumentacji wynosi trzysta trzydzieści, trzydzieści, przepraszam, trzydzieści trzy tysiące dziewięćset dziewięćdziesiąt cztery złote, dziewięćdziesiąt cztery złote.
Tutaj pan pominął to oświetlenie alejki obok domu rządcy.
Tak,
To, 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 to było co innego, czy to
Zostało
to, to było oświetlenie, oprócz tego jeszcze, tutaj jeszcze to, to przepraszam, pominąłem tą pozycję, op-, oprócz, oprócz tego wykonano montaż tych pięć, sześciu, przepraszam, sześciu lamp obok alejki.
jest to z... No, czyli to ma być.
Są to y, alejki obok domu rządcy. Jest to ten odcinek tutaj, no, ulicy Zamkowej, może tak to określę. Tam, w której, którą żeśmy po prostu, te lampy zostały zamontowane tam i to wynosi, ten odcinek wynosi dziewiętnaście tysięcy sześćset osiemdziesiąt, sześćset osiemdziesiąt złotych. Yy, oprócz tego wykonano dokumentację na budowę jazu wodnego, czego żeśmy doświadczyli w tym roku bardzo mocno. Fontanna na stawie nie chodziła z tego powodu, gdyż było mało wody w stawie. Mając to na uwadze, żeśmy wykonali dokumentację na, na budowę jazu wodnego. Ta dokumentacja wynosiła yy,
pięć tysięcy.
pięć tysięcy złotych, tak. pięć tysięcy złotych, a także, no nie wiem, czy Państwo żeście zwrócili uwagę, ale od soboty jaz już jest, woda w stawie została podniesiona, od soboty już fontanna ta została na stawie uruchomiona, także zostało podniesione lustro wody o około metra i to po prostu na dzień dzisiejszy jeszcze to nie jest zapłacone, ale to będzie wartość tego zadania, jest umowa spisana na dwadzieścia trzy tysiące złotych. Yy, Także nie wiem, czy się Państwo zwrócili uwagę, czy nie, ale budzówka na y, odcinku mniej więcej tak od mostu przy ulicy Kolejowej, a także do mostu, aż do mostu, do u, tego historycznego mostu na drodze wojewódzkiej będzie oczyszczona. Jest to zadanie wykonywane przez R Z G W Kłodzko. Mając to na uwadze także, żeśmy tutaj wyko- wykonali ten jaz.
W trakcie opracowania jest także dokumentacja na y, po prostu y, rewitalizację zespołu budynków domu rządcy. Jest to wartość tej dokumentacji jest trzydzieści trzy tysiące, to jest w trakcie realizacji w tej chwili. Dokumentacja będzie dotyczyła po prostu rewitalizacji tego przejścia, tej części naziemnej przejścia podziemnego do pałacu z domu rządcy, a także istniejącego komina. Jednocześnie chcę tu nadmienić, że po prostu żeśmy wystąpili, już poszedł wniosek po prostu na, po prostu na dotację na wykonanie tego zadania. To by było takie z grubsza główne, główne zadania, które ja, zajmując się pałacem, po prostu zrealizowałem. No i, i plan został mój, który, który sobie przyjąłem na dwa tysiące piętnasty rok. Po prostu tutaj jeszcze te płatności, które tutaj występują, yy, popro-, yy, yy, wykonane. Chcę tu nadmienić, że yy, te pieniądze, które żeśmy otrzy-, na które żeśmy otrzymywali z różnych tam zad-, na różne zadania, dotacje, na dzień dzisiejszy zostały już rozliczone. Pozostało tylko do rozliczenia tak zwane wydatki bieżące z Razem Bezpiecznie, które w najbliższych dniach zostaną, zostaną po prostu, o, też zostanie to wykonane i, i, i wszystkie pieniążki na wszystkie dotacje, które żeśmy, które, które żeśmy tutaj otrzymali pieniądze, no może inaczej to troszeczkę ujmę, Wszyscy, dotacje zostały wykorzystane w stu procentach. Tak bym to określił. Jednocześnie chcę tu nadmienić, że także jest tutaj, bo Państwo na, w tamtym roku, co byłem na komisji, czy tutaj na początku roku, już nie pamiętam dokładnie, po prostu także jest realizowana dokumentacja na opracowanie tak zwanego obsuwiska koło domu rządcy. Yy, otrzymali żeśmy na to dotację. To, to będzie wykonane do, zaznaczam, dokumentacja będzie wykonana do końca roku. Ma, ma być to, mają być, e, pozwolenia wydane na to, y, z, z pełnymi pozwoleniami i, i no, w przyszłym roku po prostu mamy przyrzeczenie, że, że otrzymamy na zabezpieczenie tego obsuwiska także pieniążki. Czyli tutaj koło domu rządcy yy, należałoby jeszcze uzupełnić, tak, obs-, obsuwisko, tak, należa, należa, należ, należałoby po,
Urwisko skalne. To urwisko skalne. Pan Janek wczoraj mówił.
Pan Jan, tak, wczoraj nam wspominał.
no, należałoby uzupełnić po prostu u, oświetlenie, no i tam by było no, ładny taki trakt spacerowy dla, dla mieszkańców Kamieńca istnieje.
A tutaj dokumentację na Zespół budynków domu rządcy gmina przygotowuje, tak? A wniosek?
Wykonanie dokumentacji na rewitalizację zespołu budynków domu rządcy, tak? O to chodzi.
Tak, to gmina.
To, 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 jest zadanie, to jest zadanie gminy, to jest z budżetu gminy, będzie wykonywane i to, ale to wykonuje firma zewnętrzna, projektowa.
Mhm. A wniosek, pan mówił, że już został złożony, to też beneficjentem jest gmina, czy już beneficjentem jest te Gminne Centrum Kultury?
Nie, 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 nie. Beneficjentem będzie po prostu Gminny Ośrodek Kultury. Żeśmy przeprowadzili to postępowanie z tego powodu, gdyż, gdyż yy, po prostu gmina do Ministerstwa Kultury na ratowanie tak zwanych zabytków może składać tylko i wyłącznie dwa wnioski.
Gmina się... No właśnie.
Myśmy złożyli dwa wnioski nasze z gminy. Wnioski nasze dotyczą dalszej rewitalizacji wozowni. To jest jeden wniosek nasz gminny i drugi wniosek nasz gminny jest dalsza część dachów na zespole pałacowo-parkowym, a, a, tutaj, a tutaj ten trzeci żeśmy po prostu u, y, Gminny Ośrodek Kultury z,
Fajnie.
No to chyba stosowna uchwała była podjęta w tej materii.
przygotował taki wniosek. Tak, no bo tutaj było, bo musieli żeśmy przekazać ten, ten, ten.
Tak, ale zarządcą jest Gminne Centrum Kultury, tylko że dokumentację dalej gmina robi.
Ale to, to nie gra, to, to nie jest żadnym, żadnym przeciwwskazaniem, bo, bo dokumentację no może każdy <laughs> zrobić, mówię szczerze.
A proszę mi powiedzieć, znaczy my to sobie też możemy tam sumować w domu, ja tego nie robiłam. Za dwa tysiące piętnasty rok jaki był wkład gminy na prace związane z zespołem pałacowo-parkowym?
No nie zrobiłem takiego wkładu, trudno mi w tej chwili tutaj powiedzieć, po prostu w tej chwili nie sumowałem wszystkiego razem, roz, rozbiłem Państwu to wszystko, całą tą kwotę na, na, na zadania, po prostu poszczególne.
Nie, dobra, to sobie sumujemy. Mają Państwo jeszcze jakieś pytania?
Nie.
Ja też mam. Dziękuję za rzetelną informację. Musimy zrobić chwilę przerwy, za chwilę poproszę pana skarbnika. W miesiącu listopadzie mieliśmy mm, informację dotyczącą analizy zobowiązań podatkowych wobec gminy za dwa tysiące piętnasty rok. To też dostaliśmy od pana, pana skarbnika, tak?
Znaczy generalnie od referatu, tak jak to było.
Aha. Aha, od referenta informację o tych zobowiązaniach podatkowych. Pytania Państwo mają odnośnie?
Nie no, może chodzi o zreferowanie tego tematu.
To będziemy referować kwoty.
Tak.
Znaczy no ja sądzę, że to Państwo otrzymali wszyscy materiał, więc, więc powiem szczerze, nie wiem, czy jest sens odczytywać kwoty, no bo tutaj jest taka sucha
Znaczy w tych punktach newralgicznych, gdzie największy problem jest. Nie, nie, oczywiście, że
No
informacja.
nie.
największe to są co? Co to jest podatek?
Nie, od, no bo w sumie od osób fizycznych my tak wiemy mniej więcej w jednostkach, żeby powiedzieć, ile na przykład zalega osób z płaceniem tego podatku.
Znaczy, znaczy w jednostkach w sensie? No, to znaczy tak osobami to nie sądzę, że w tym momencie to Państwo mają przygotowane w układzie kwotowym.
Mhm.
Natomiast wiadomo, że to są znaczące zaległości, więc to na pewno nie jest jedna, dwie, trzy, cztery osoby, więc to są raczej dziesiątki.
To jest kilkadziesiąt osób generalnie, ale to jest, sytuacja jest płynna, to się zmienia, raz tych osób jest więcej, raz mniej.
A w podatku od nieruchomości to już możemy wskazać ogólnie, ile na przykład tych osób jest, czy nie?
To znaczy, no tak jak sugerowałem, no, na pewno jest to możliwe do wychwycenia, bo oczywiście te dane powstały w oparciu o wykaz dotyczący poszczególnych osób, aczkolwiek no ile tam jest osób, czy tam jest dziesięć, yy, sześćdziesiąt siedem czy, czy osiemdziesiąt, no to w tym momencie akurat nie, nie jestem Państwu w stanie powiedzieć.
Nie wiadomo.
To jest płynna sytuacja, która się zmienia codziennie praktycznie.
Mhm.
Ten temat był na Komisji Budżetowej, prawda?
Był, tak chyba mieliśmy na rewizyjnej też ten punkt odnośnie.
No zresztą ta informacja jak zawsze jest co kwartał Państwu przedstawiana, więc tutaj na bieżąco jest ten temat omawiany. Natomiast przy oczywiście sprawozdaniu z wykonania budżetu zarówno za półrocze, jak i za cały rok też Państwo tę informację mają już też w takiej formie bardzo oficjalnej, dostępnej dla każdego.
Mhm. Właśnie, dokładnie. A y, to jest tak, że te płatności, te zaległości spływają do gminy?
No tak, no płatności są kierowane do dochodzenia i one w miarę możliwości oczywiście spływają. Nie w stu procentach, bo to nie jest realne, ale w miarę możliwości one są egzekwowane.
Mhm. Czyli na bieżąco są wysyłane jakieś tam...
Tak, oczywiście, one są kierowane.
Ale ja widzę, że to w tamtym roku podobne te kwoty były, także duża ściągalność jeszcze to zostaje tak z roku na rok.
Znaczy jest grupa dłużników, którzy, u których egzekucja jest bardzo trudna, jest prowadzona od dłuższego czasu i no nie ma co tutaj się oszukiwać, że jest grupa takich dłużników, u których ta egzekucja może nie przynieść rezultatu po prostu, pomimo tego, że, że jest stosowana, różne są środki egzekucyjne stosowane, a czasami po prostu dłużnik jest nieściągalny.
No i ta kwota się będzie powtarzać przecież.
No i ona będzie się powtarzać. No.
Znaczy, jeżeli chodzi o kwestię generalnie zaległości, to nigdy nie będzie takiej idealnej sytuacji. Zresztą to Państwo sobie pewnie zdają z tego sprawę, że e, wszystkie, że nie będzie zaległości w ten
W stu
Jasne.
No bo zawsze, zawsze jest grono podatników, którzy nie zapłacą z różnych powodów, czy to celowo nie zapłacą, żeby uniknąć płacenia.
procentach jest niemożliwe.
A są też grupa takich podatników, którzy no nie są w stanie po prostu zapłacić. No i to też trzeba wziąć pod uwagę, że tego typu sytuacje mają miejsce.
A my mamy tutaj wykaz zaległości śmieciowych, tak ogólnie powiem, kolokwialnie.
Tutaj akurat nie w tym z tytułu opłat nie ma.
Tytułu opłat.
To jest tylko i wyłącznie z tytułu zobowiązań podatkowych.
Mhm.
Bo tam też one występują na pewno.
E, tak, tak, tak.
No, to jest trudny temat. To jest, myślę, że pozytywnie można,
No generalnie, generalnie rzecz biorąc, wiadomo, że, że podatki nie są czymś, co każdy chce nas płacić. Niektórzy płacą, pomimo tego, że nie chcą, a są też tacy, którzy nie chcą i nie płacą i nie będą płacić.
co można pokochać. Jest.
I niektórzy potrafią, to co już tutaj y, słusznie zauważył pan Adam, niektórzy potrafią jeszcze to tak zorganizować, że nie, nie są w stanie, nie jesteśmy w stanie od nich wyegzekwować.
Oficjalnie nie jesteśmy w stanie wyegzekwować po prostu. Znaczy,
Pomimo tego, co ja Państwu kiedyś też mówiłem, że ktoś coś wie, ktoś coś komuś powiedział, że ten coś tam ma, ale to, że dajmy na to ktoś coś tam może mieć z jakichś takich nieoficjalnych rozmów, czy dyskusji, czy informacji, to wcale nie świadczy o tym, że z punktu widzenia prawnego jesteśmy w stanie od niego wyegzekwować ten zobowiązanie.
czy generalnie organy egzekucyjne.
Bo tak, bo tak też jest, bo tak.
No, czasami wydaje się no, na pozór, że człowiek, który powinien regulować zobowiązania, bo ma z czego, ale się okazuje, że oficjalnie on nie ma nic. No i organ egzekucyjny no, nie ma możliwości prowadzenia tej egzekucji.
I wtedy daj na to.
A dużo jest takich osób u nas w gminie, które oficjalnie nie mają nic?
To nie jest jakaś spora... Nie, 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 my tak nie rozróżniamy w ten sposób tych osób, ale pewnie jest jakiś grom tych osób, trudno mi w tej chwili wymienić, ile by to mogło być osób konkretnie z liczby, ale no, jest.
Ja sądzę, że to większą wiedzę i nawet nie tyle wiedzę, co przeczucia nawet czasami mają y, organy egzekucyjne, czyli głównie tutaj poborcy skarbowi z urzędów skarbowych, którzy bezpośrednio pojawiają się u dłużników i pewnie raz wiedzą ze strony formalnej, jak to wygląda, ale też obserwując, bo to są też osoby, które dosyć wnikliwym okiem przeglądają różne rzeczy i różne rzeczy ich interesują, więc sądzę, że są w stanie określić, kto tak naprawdę...
Już wiedzą, tak. Nawet z rozmów tak z poborcami czasami jesteśmy w, no, po prostu w kontakcie z nimi, no tutaj jest, no, oficjalnie my wiemy, że, że ten człowiek jeździ takim Mercedesem albo mieszka w takim domu, ale nic nie ma takiego, nic nie ma oficjalnie.
Mhm, mhm.
No jest źle, że tego długo nie możemy sprzedać, bo to by było zupełnie inaczej.
No akurat nie w odniesieniu tutaj do zobowiązań publicznoprawnych to nie ma takiej
No, to się nie da.
No wiem, że nie.
możliwości.
To się nie da.
No. Pewnie byłaby to jakaś możliwość rozwiązania, odzyskania chociaż jakiejś, jakiejś
A nie, no wtedy to bezwzględnie.
No ja sądzę, że znalazłyby się firmy, które by były zainteresowane.
części środków.
I sądzę, że byłyby w stanie wyegzekwować i...
Tak, oczywiście.
No ale mają inny wachlarz możliwości, że tak powiem wtedy.
Tak, sposoby,
Tak by to ujął.
No, no, no.
sposoby mają, tak.
Także to troszkę inaczej mi wtedy wygląda.
A tutaj jest też podatek rolny od osób prawnych.
Nie.
siedem tysięcy dwieście.
No mamy taki jeden bardzo duży.
Nie, to, to jest kwota zobowiązania.
No.
Mhm.
W tym, w tym, czyli kwota podatku na dzień trzydziestego września.
Ogółem.
W tym zaległość to jest sześćset osiemdziesiąt sześć złotych. Ona już tam została w znacznej mierze spłacona, a to, co jeszcze pozostawało do spłaty, to jest ponad sześć i pół tysiąca. To jest kwota zobowiązania, która generalnie istniała jeszcze. W tym wymagalne i niewymagalne.
Dobra. Ja pytań więcej nie mam. Też nie ma. No, dziękujemy.
Dziękujemy.
Dziękujemy w takim razie.
Panie kierowniku, mamy tutaj punkt na dzisiejszej komisji informację dotyczącą pozyskanych środków zewnętrznych unijnych w dwa tysiące piętnastym roku. Tam była tabelka od pana z referatu, o właśnie.
Tak.
I były te dwa zadania, tak? To tylko jeśli chodzi o środki unijne, to te dwa zadania?
Tak, tak. O środki unijne, o środki zewnętrzne.
Czyli tam był ten plac zabaw, tak? Na ulicy Młyńskiej?
Tak, plac zabaw na ulicy Młyńskiej i ta modernizacja, czyli inwestycja z tamtego roku, ona się zakończyła w tym roku. Pozostałe inwestycje zakończyły się w dwa tysiące czternastym roku i wpłynęły pieniądze na konto.
Wcześniej.
Zwroty. I jeszcze w dwa tysiące czternastym roku.
Teraz już nie ma żadnych, nie, nie czekamy na płatność jeszcze żadnych zadań.
Nie no, na razie jest taki okres przejściowy, no jest uruchomienie nowego progr- okresu programowania i czekamy. Pierwsze konkursy mają się pojawić w grudniu, styczniu, ale to też nie jest informacja potwierdzona, to jest informacja sprzed kilku miesięcy.
Ale mówimy o czym? O prowie? Czy w ogóle?
O prawie, tutaj o L G D, tak.
Aha, dobra.
Pierwsze konkursy, z tego co wiem, to miały być w grudniu.
Ja nie mam pytań co do tego, także ja dziękuję.
Dobrze.
Panowie też nie?
Nie.
No to dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Punkt trzeci dzisiejszej komisji, sprawy różne. Jakieś pytania odnośnie spraw różnych? Nie ma. Protokołu nie mam z posiedzenia Komisji Rewizyjnej z dnia wczorajszego. Tutaj stanowisko widzę, że Państwo, panowie dali swoje.
Do naszej decyzji.
Tak, do panów decyzji. My takie stanowisko też przyszykujemy i dostarczymy chyba do pana sekretarza, tak? Żeby do, do przewodniczącego?
Nie, przewodniczącemu. Tak, bo to już sprawa będzie tylko uchwały Rady.
Tak.
No, uchwała, dokładnie. Później chodzi o tą uchwałę. No to my takie coś dostarczymy. Mam nadzieję, że do komisji budżetu, która będzie, no bo oświatówka jest jutro, to nie zdążymy chyba.
Budżetówki jutro?
Nie.
Nie, dwudziestego.
dwudziestego piątego.
Komisja oświatowa jest jutro.
A oświaty nie, ale budżetu.
No, budżetu jest dwudziestego piątego. Także na pewno na komisję budżetu nasze stanowisko już też będzie. Jeżeli nie ma więcej pytań, to ja dziękuję i komisję uważam za zakończoną.